O, zombie tam jest. Zombie tam są.
A to już
No jak się jedzie szybko autem, to oni się tak szybko nie respią chyba.
brama zamknięta.
A ja zostawiłem otwarte. A, był restart. Dobra, czekaj.
Nie trafiłem. Czy to auto się tu mieści?
Otworzysz mi od razu?
Tak. Jaka rozjadę.
Gracz chyba! Gracz, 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 gracz! Chyba. Tutaj za tartakiem po lewo. Właśnie.
Ja nie mam broni palnej. Wyskakuj, a ja biorę auto.
Bierzesz tą bębkę?
Tak.
Dobra. Skąd on wali?
Od choinek, od choinek! Pierdolisz.
Zabiłem go!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
W bazie?
Ta.
Tak.
Koło mnie! Koło BM.
Biegnę, ale on... Zabiłem chyba, albo go połamałem mocno, nie wiem.
To w środku czy nie?
Nie.
Gdzie on jest teraz?
Nie. Leży tutaj. Dobra, ja muszę ten, osłaniaj mnie, muszę zbandażować, albo masz bandaż jakiś?
Dobra.
Ale się często.
Ilu ich tam jest? Bo ja jestem w bazie wylogowany.
Nie, zabici chyba wszyscy.
Jak masz broń, to się loguj.
W bazie nikogo nie ma, na zewnątrz, przed bazą. Krwawisz wirus, bandażuj się.
Fuck.
A wy jesteście w bazie czy przed?
Przed autami wjeżdżaliśmy właśnie.
No kurwa.
Oj, sorry.
Daj mi tego tu.
Wiesz co?
Jeszcze przecież dzisiaj...
Krzyżyk nam postawili na drzwiach. Krzyżyk, ja im powinienem krzyżyk postawić, kurwa. Tylko czekaj, bo tu jest ten krzyż, to ja nie wiem teraz co z tym, kurwa.
Nie, bez przesady.
Ostrzały jeszcze! Wjeżdżaj, szybko, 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 szybko wjeżdżaj. Dawaj, wpierdalaj się na... Cofnąć się musisz. Cofnąć się trochę musisz. Dobra.
Kur.
Proste koła i się...
Snajper jakiś.
Ta, ta, ta. Jeb się szmato, kur... Ale Olga została na zewnątrz.
No, zaraz to ogarniemy.
Ja pierdzielę. A mówiłem ci o tych zombiakach, co nie?
No.
Właśnie.
Oni tam kombinują, kurwa.
Nie wiem, ale widzę jednego typka.
A?
No.
Możesz odstrzelić jednego, a potem się wylogować.
No. Nie mogę, to combat lock.
Kurwa.
Dobra, jestem. Dobra, ja wybiegam z bazy, jolo.
A zamykasz za sobą drzwi?
Ta. Już są. Zabiłem jednego?
Kurwa, ja jestem w czarnej dupie. Nic się nie mogę zalogować.
Jestem w budce takiej z boku teraz.
No co, tylko jeden się zalogował?
Ty... On jest w budce, tak? A ty koło budki.
Ja jestem w budce, jestem w budce.
On raszuje cię.
Zabiłem kolejnego?
Ładnie. Ja patrzę, czy ktoś się raszuje jak coś.
<laughs>
Dobra, dobra.
Kurwa. To gdzie ty jesteś?
Wyjdę stąd czy nie? Nie wyjdę, cholera.
Jestem na zewnątrz od strony południowej. Przy tej ich basce tutaj.
<laughs> Oni wszyscy będą gdzie... Co mi się stało?
Kurwa.
Kurde, co jest z moją postacią? Podskakuje sama. <laughs>
Wirus, patrzcie teraz, bo to jest ważne.
Słyszę jakieś drzwi.
Przebiegnę za garaże, czy nie? Pozamykaj drzwi w bazie wszystkie. Bo ja otwarłem, ale zamknąłem tylko jedne.
Mhm.
O, dobra, wyskoczyłem, ty. Jak tam wirus?
Nie widzę ruchu żadnego.
Czterech typków, tak? To jeszcze dwóch gdzieś musi być. Dobra, przebiegam. Ale się wycofam trochę.
Ty biegniesz przez pole?
Ta. A ty też wszedłeś?
Nie, ja przez okno patrzę.
Biegnę tutaj do tych belek. Ale jestem na belkach. Od której strony sztanu biegają? Jesteś w stanie stwierdzić?
Wiesz co, to jest tak, jakby ktoś podleciał od tej południowej strony. Nie wiem, czy gira zebrać, czy nie wiem.
Nie, nikogo nie było od południowej.
No.
Ciężko powiedzieć.
Ty, tu jest całkiem nie najgorzej wirusie, powiem ci.
Tak jakby ktoś się skradał od strony, kurwa, płotu, ten kawałek zaraz, co jest baza i płot.
To ja
Mhm.
idę luknąć od strony zachodu. Za płotem go nie ma. Ciekawe, czy będziesz wziął traner typa, będzie za płotem.
Nie będę. Tutaj zostaję na razie, wiesz? Tu mam przestrzał tak.
Gdzieś podbieg teraz.
A jest! Ty, traner, budka.
W budce siedzi?
Biega tam.
Aha. Kurwa, wije się jak ten paszczur jebaniec. Nie trafiłem, za nisko, shit.
O, słyszałem strzał.
Okej, zombiaki do mnie biegną. Mały problem. Jest dalej tam. W budce. Chyba teraz go nie widzę.
Ja idę do tej stodoły drewnianej. Od zachodu.
A, reload. Nie wiem, czy go trafię, ale... Za nisko. Shit.
Mhm.
Albo...
Dalej, za nisko. Murek. O! Zginął czy nie? Kurwa, nie wiem. Albo się położył i dostrzał padł za nim, albo zginął. Ciężko mi stwierdzić.
No spokojnie. Teraz to my na nich polujemy.
<laughs>
Role się odwróciły, szmaty.
To by było śmieszne, jak typek mówi, dobra, idę się odlać, wraca, a jego koledzy już nie żyją.
<laughs> O Jezus Maria.
Pewnie może już dlatego się nie loguje.
Mess with the best, die like the rest. Chodzi ktoś tutaj.
A, widzę go. Dalej żyje, no.
To może se strzel, to cię zlokalizuje.
Dobra, strzelę sobie. 800 metrów bez rangefindera, bo ten rangefinder jest chujowy jednak. Aha, już go nie widzę. Dobra, akurat mi jak ustawiałem zeroing spierdolił. A kurde, miał być taki ładny strzał. O, widziałem typa. Był za stodołą jest. Dwóch! Dwóch tam jest. Za industrialem tylnym koło tartaku. Pomiędzy w zasadzie. Biegną na prawo gdzieś, za tartak przebiegli. Sztanu, teraz mógłbyś wyjść chyba, jakbyś się spiął.
A może niech poczeka, ja tam podejdę.
Mhm.
Nie wiem, co oni kombinują, ale gdzieś się przemieszczają chyba. Z tyłu tartaku nie wyszli, więc musieli wyjść bokiem chyba, albo tam siedzą cały czas, nie wiem. Tył tartaku czysty, więc albo siedzą tam, albo... Mogli wyjść też do tyłu, do tych choinek. Oni chyba poszli na północ.
Nie poobserwować trochę.
Mi się wydaje, że oni poszli na północ, ale pewny nie jestem. Co ma widoczność jest. To machnę sobie ognicho, czy co?
Dobra.
Ale ty masz mordę, ja jebę!
Co?
Jezu, jaką ty masz mordę, wirus.
U siebie mam normalną.
Podejdź tu. Ja. Jak taki, kurde, grecki zabójca, morderca.
A o to ci chodzi.
<laughs>